Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sebio, a w dzisiejszym odcinku przyjaciele porozmawiamy. Mianowicie, czy odchodzę ziomeczki z YouTube'a, to jest pytanie tabu dzisiejszego odcinka. Czy przestanę nagrywać na tym kanale odcinki? A mianowicie odpowiedź brzmi <laughs> nie, nie przestanę nagrywać ziomeczki. Trochę wygasłem, powiem wam szczerze, trochę mi wizja twórcza wygasła, powiem wam ziomeczki szczerze. I jakoś przestało mi się chcieć nagrywać, przyjaciele, ale nie będę ukrywał, że nadal lepiej sobie zrobić jakąś przerwę i wrócić z lepszą energią, niż na przykład cały czas się męczyć i po prostu o, jest po łóżeczku, muszę przyciszyć Minecrafta, muszę przyciszyć Minecrafta i po prostu niż się męczyć i mm, jakby to powiedzieć wam ziomeczki, niż na siłę robić jakikolwiek kontakt, no bo to nie o to chodzi w YouTubie moim zdaniem. Więc czy odchodzę z YouTube'a? Nie, nie odchodzę z YouTube'a, ale przerwy będę sobie ziomeczki jakieś robił, więc przerw się spod... Przerw się ziomeczki. Muszę tu ziomeczkę sklepać. Dobra, po nim. Chodź tutaj, mordeczko. Nie, nie udało mi się, dobra, sklepał mnie. Był lepszy. Więc nie odchodzę z YouTube'a, ziomeczki, ale... No, powiem wam, że miałem takie myśli, żeby już przestać nagrywać, ale no nie wiem, ziomeczki, nie wiem, ziomeczki, jak to... Niedługo będą święta, może jakiś live'ik świąteczny się też pojawi, no zobaczymy, przyjaciele, jeszcze jak to będzie. Bo i tak dużo na razie osiągnąłem, dwadzieścia siedem tysięcy, no są jakieś wygaszenia tam twórcze, ziomeczki, wiecie o co chodzi. A ja nie umiem też zbytnio montować filmów, ja na przykład jak nagrywam filmy na YouTube, to tak bardziej lightowo nagrywam. I chcę, żeby to miało taką, taki bardziej light, żeby było czuć od moich odcinków. Nie lubię tak na siłę montować, na przykład ja, ja nie umiem też bardzo montować filmów, ziomeczki, jeśli wam przyznam się do tego. I po prostu, przyjaciele, dobra, trzeba go tutaj zrzucić. Idę do ich do bazy, idę. Więc odchodzę z YouTube'a, jak zostawicie tutaj piętnaście lajków, to robię daily przez tydzień, ziomeczki. piętnaście lajków, więc stawcie łapeczkę w górę. No nie, sklepie mnie. Ma lepszą zbroję. Ma miał lepszą zbroję, dobra, ja pierdzielę. Stawcie łapkę w górę i suba. No nie tędy, ziomeczki, droga, nie tędy, przyjaciele, droga. Będę tęskniłem za Bedwarsami, powiem szczerze, tęskniłem za Bedwarsami, ziomeczki. Okej, zostało chyba... Okej, mam diamenty. Dobra, diamenty się przydadzą.
Mhm. Okej, bierze, kupujemy sobie Sharpnessa. Kupujemy zbrojkę, kupujemy mieczyk. Kupujemy Fireballa. Idziemy dalej do przeciwników, ziomeczki. Zostaw łapkę w górę i sobie będę bardzo... Więc to jest... Troszkę mnie nie było teraz na YouTube, ziomeczki. Nie było mnie już, przyjaciele, około tygodnia. No, coś takiego. I co się dzieje z tym Sebio? Czemu nie nagrywa odcinków? O co tutaj... O co tutaj, ziomeczki? Dobra, dawaj diamenty mi z niego. Nie miał wcale diamentów? O co tutaj chodzi? Dlaczego on nie miał diamentów? Dobra, chyba muszę ich sklepać. Dobra, ale nie udało mi się. Nie udało mi się, ziomeczki. Dobra, zostały dwa łóżeczka, przyjaciele. Minecraft na modach widzę, że wam się nie podoba, że się wam nudzi bardzo, więc Minecrafta na modach chyba na razie nie będzie. No tak to uczynię. Idę na środek po te emeraldy, chyba by się przydało, wiecie. Dobra, kupię sobie... Aha, zostałem solo. Mój teammate opuścił mnie. Mój teammate opuścił rozgrywkę, grę. Dobra, spoko. Ja pójdę w takim bądź razie na środeczek. Idę na środek, ziomeczki, po emeraldy na spokojnie. Taki mam plan. Czy tutaj będą emeraldy? Powinny być. Dobra, ja potrzebuję ile emeraldów? Z osiem by się przydało. Tylko czy tutaj ziomeczkowie, czy nie będą mieli już emeraldów? Dobra, przydałoby się z osiem emeraldów. Będę miał dziesięć chyba nawet, wiecie. Ale ja nie będę grał na obsydian, będę grał... Będę grał na inną taktykę. Okej. Tu jeszcze diamenty sobie wezmę. Jestem u siebie w bazie, dobra. Najpierw kupuję zbrojkę. Dobra, kupuję ochronkę jeszcze jedną. I idę na ziomeczków, dobra. Kupuję jeszcze kilo sobie kupię. Więc czy to będzie trochę clickbait, czy odchodzę z YouTube'a? No nie, na razie nie, nie mam takich. Dobra, nie pykło mu coś. Coś mu nie pykło tutaj, widzę.
Ale miło by było, jakbyście łapeczkę w górę taką ofensywną zostawili, to bym był bardzo wdzięczny. Bo lajki ziomeczki motywują, ale powiem wam szczerze, takie wygaszenie ostatnio twórcze miałem, że po prostu no nie chciało mi się nic nagrywać, naprawdę ziomeczki. No ale cóż, jednak i tak uzbierałem bardzo dużo subskrypcji, dwadzieścia osiem tysięcy subów to jest naprawdę ziomeczki bardzo dużo. W rok, półtorej roku, więc ten kanał ma już rocznicę, więc to jest naprawdę... Dobra, muszę to schować, bo nie mam więcej. Okej, ja muszę tutaj taki zakup zrobić. Dobra, idę do nich. Oho, dobra, ziomeczku. No co on zrobił tutaj ze mną, ziomeczek? Co on tutaj porobił mnie? No nie miałem z nim tutaj szans. Pewnie będzie szedł na moje łóżeczko teraz. Widzę cię, mordeczko. Dobra, ja idę kupić sobie ochronkę. Dobra, easy. Okej, idę na ich łóżeczko, ziomeczki. Więc czy odchodzę z YouTube'a? Nie wiem, to zależy, ziomeczki, powiem wam szczerze. I nie będę miał takiej... Mm. No zobaczymy, jak to wszystko będzie się, jak moja wizja twórcza się będzie toczyła. To też jest bardzo ciekawe. No zobaczymy, ziomeczki. Na razie może filmiki będą. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś to będzie oglądał moje filmy, ziomeczki. Czy chcecie, żebym został na tym YouTube, czy chcecie, żebym odszedł z tego YouTube'a? Dobra, to się zobaczy. Przyjaciele. Ale go klepę. Robię go. No nie, musiał mieć fireballa, no nie wierzę po prostu. Ta rozgrywka będzie trwała bardzo długo, ziomeczki. No ale dobra, no cóż. Dobra, ja idę na nich, idę na nich, fokusuję się. Tylko wiecie co, ja chyba to teraz T N T po prostu zrobię. Mhm, sobie, uchru-, sobie skrócę drogę, pójdę na T N T. Nie mam dziesięciu, dobra. Oho, diamentowe itemki mają, dobra, może być ciężko. Laga mam. No nie lagi.
dziewięć diamentów mi zabrali. No i będę miał po łóżeczku, coś mi się tak wydaje. Bo są lepsi, są lepsi. No ale dobra. Dziękuję za oglądanie. Siema.